Rozpoczynamy pojedyneczek. Przeciwnik jest z Japonii, ma 1417 elo i E, lewostronny ruch, jest to oczywiście Irlandia. Jaki bliski gest, co jest w ogóle 780 metrów, 3 punkty zabieram. Dla was rozpoczął się już nowy tydzień, ja jeszcze jestem w tym poprzednim, niedzielka. Za ten pojedynek żadnych punktów nie dostanę, jedynie elo. Co to jest za samochód? Czy to jest ten taki samochód, który występuje w Ganie w jakimś danym regionie, czy w RPA gdzieś tutaj? Spróbujmy Ugandę. To była Kenia, okej, przeciwnik też kliknął w Ugandę, jestem trochę bliżej, zabieram mu 258 HP. Gdzie jesteśmy teraz? Tam są tablice, więc sobie do nich podjedziemy. Kartagena, to tutaj. Droga A30. Dobra, będziemy gdzieś w tych okolicach. Nie ma to w sumie większego znaczenia, mnożnika jeszcze nie ma. Najwyżej mogę stracić kilkanaście, kilkadziesiąt punktów. A nawet nic nie tracę, bo jestem 39 km od celu, przeciwnik 200, 5 stówek prawie zabieram. Taki samochód Google'a to są Bermudy. Przeciwnik już zagesował. Dokładnie. Tym razem przeciwnik jest ode mnie troszkę bliżej. Zabierze mi pierwszy punkt, 6 HP. Rozpoczęliśmy mnożnik i zaczynamy go na Stanach czy Australii? Zaczynamy go na Australii, tak, ruch jest lewostronny. No to dobrze, będzie coś znaleźć. No i niestety przeciwnik właśnie kliknął. Ja gdzie jesteśmy, nie wiem. Nie wygląda to zbytnio za specjalnie. Kliknąłbym jakąś Wiktorię i nie było to głupie, chociaż przeciwnik jest dużo bliżej ode mnie. Tracę niestety tysiaczka. Podwójny mnożnik i raczej jesteśmy w Stanach. Już przeciwnik zagesował bardzo szybko. Kliknąłbym gdzieś te wschodnie Stany pokroju Vermont. Okej, Virginia Zachodnia, 50 km od celu, 3000 tracę. Pierwsze rundy tego pojedynku wywołały u mnie taką myśl, że ten przeciwnik nie musi być wcale taki najlepszy, ale okej, on już zagesował. On jest bardzo szybki w tym momencie. To będzie południe Afryki. Okej, pod Johannesburgiem. Przeciwnik jest ode mnie bliżej 11 km. Przeciwnik po rozpoczęciu mnożnika troszeczkę się odpalił. Potrójny mnożnik i to są znowu jakieś Stany. Tutaj jest jakaś tablica, może coś nam powie. No niestety nic mi to nie powie. Przeciwnik zagesował, ja już mam 7 sekund. Bardziej zachód bym powiedział. No nie, kompletnie nie zachód. Bardzo blisko przeciwnik. Niestety pojedynek przegrywamy, ale przez to, że miał tak dużo elo, tylko 5 elo tracę. Kolejny pojedynek z ruchem, przeciwnik z Kanady. No i teraz już jest duża różnica, bo przeciwnik ma 840 elo. Zaczynamy od Kenii. Charakterystyczne auto. Kliknijmy gdzieś na zachód od Nairobi. Jednak kilka kilometrów na wschód od Nairobi. Przeciwnik troszkę bliżej, 52 mi zabrał. Dobrze, a więc gdzie jesteśmy teraz? Pokaż od razu niebo. Nie, nie ma żadnych riftów. Jest to oczywiście Europa. Europa Wschodnia. Bambi, Matt Promet. Okej, przeciwnik kliknął. Spróbujmy południową Serbię. Dokładnie, była to Serbia. Nie aż tak bardzo południowa. Przeciwnik kliknął w Czarnogórę, jest ode mnie kilometr bliżej. 4 punkty mi zabrał. Trzecia runda. Taka dosyć wąska droga.
Ruch jest lewostronny. Co, jakaś Indonezja? Pewnie tak. Zawsze klikam tak wschód Jawy, ale tutaj myślę, że może Sumatra by miała jakiś sens. I przeciwnik zagesował. Okej. Dobra, spróbujmy południe Sumatry. Okej, to był bardzo dobry strzał. 227 km od celu, 8 stówek zabieramy. Przeciwnik też postawił na tą wyspę, ale bardziej na północ. Runda czwarta to raczej Norwegia, tak. Żółty pas, Europa, Nordberg. Nazwa Nordberg od razu mi coś powiedziała, ale nie wiem, gdzie to jest. Przeciwnik od razu praktycznie zagesował. Nordberg. Okej, to było dosyć małe. 400 punktów mi zabrał. Rozpoczynamy mnożnik od Turcji, tak. Znak dur, dosyć płasko. Próbuję znaleźć gdzieś tablicę, ale nic nie widzę. Dobra, klikam gdzieś pod Sivas. Okej, blisko Karamanu. Przeciwnik bliżej 80 km, troszeczkę obok Ankary kliknął. No ten pojedynek idzie na razie łeb w łeb. Ja mu coś zabiorę, później on mi coś zabierze i no tak jak mówię, łeb w łeb, a teraz mamy Australię. Kelly's Creek. Bardzo taka płaska. Przeciwnik już zagesował. Okej, to było Queensland. Jestem bliżej 51 km. Dobra, 140 mu zabieram. 2,5 mnożnik i jesteśmy w Stanach. Kurczu, Grand River. Czy na pewno to będą Stany? Powiedziałbym, że tak. Przeciwnik już zagesował. No ale właśnie myślę też o wschodniej Kanadzie, chociaż nie no, raczej Stany. Muszę coś kliknąć. Mam 5 sekund. No i jednak ta wschodnia Kanada. 4,5 tysiąca tracę, 750 HP na moim koncie. Jeżeli będzie tak, jak mówiłem, że pojedynek idzie łeb w łeb, to teraz ja powinienem przeciwnikowi zadać bardzo dużo, ale raczej tak nie będzie, bo albo to jest Wielka Brytania, albo Irlandia, więc dużych punktów raczej tutaj nie zadamy. Nie widzę niestety żadnych samochodów, żeby poznać po blachach, czy to będzie Irlandia, czy Australia. Na ten moment kliknąłbym Australia, chodziło mi o Wielką Brytanię. Kliknąłbym północną Irlandię i liczę na szczęście. Okej, była to Irlandia zwykła, 100 km różnicy, to chyba mój koniec, tak. Nie, 72 HP mi zostaje, okej. 72 HP jeszcze mi zostaje, wchodzimy na 3,5 mnożnik. Jeżeli ten pojedynek bym wygrał, byłoby ciekawie, ale nie gdybajmy, tylko grajmy sobie, tak pozwolę zarymować. Kope Turf Bar, to jest Australia albo Nowa Zelandia, no tak. Przeciwnik już zagesował. NZ, Auckland? Nie wiem, nic nie widziałem, klikam Auckland. Przeciwnik kliknął w Brisbane, 3,5 mnożnik, wygrywamy ten pojedynek. Bardzo mocny comeback, zdobywamy 6 elo. A teraz pojedynek no move. Przeciwnik ze Stanów ma 1095 elo, żółty pas po środku. Czy słupy pasują do Meksyku? No bo wygląda mi to jak Meksyk. Tak, są to słupy heksagonalne, będzie to Meksyk. Wydaje mi się, że taki nawet północny. Znaczy północny, w sumie to środek. Przeciwnik bliżej, zabiera mi 520. Runda druga. Widać w oddali takie czerwono-białe słupki. Te słupki występują chyba głównie w Kambodży, ale jeżeli się nie mylę, to kiedyś też miałem je W Indonezji, no ale widać, że jest prawostronny ruch, mamy znak po prawej stronie. Przeciwnik tego nie wiedział, postawił na Kolumbię, straci bardzo dużo, 4300. Teraz mamy Rosję. To może być Rosja nawet dosyć wschodnia, jakiś pod Nowosybirsk. Kompletnie wschodnia Rosja, no i przeciwnik jest ode mnie sporo bliżej, tracę 1500. Skandynawia, Szwecja bądź Finlandia. Nie widzę żadnych informacji i powiedziałbym, że to jest Szwecja. No nie ma tutaj nic. Czy Finlandia jednak? Tak ciężko mi powiedzieć, ale pójdę w Szwecję. To była Szwecja, ale kompletna jej północ. Przeciwnik trochę bliżej, 500 tracę. Rozpoczął się mnożnik i jest to Estonia? Nie, to będzie Szwecja. Kompletnie południowa Szwecja. Przeciwnik znowu trochę bliżej. Cały czas mnie skubie niestety. Samochód ma szeroką blachę, bo na początku chciałem powiedzieć, że to może być Argentyna bądź Urugwaj, ale po pierwsze mamy szeroką białą blachę, mamy najprawdopodobniej cerkiew, to będzie żartowałem, to jest Rumunia. <laughs> Tak, to była Rumunia. Przeciwnik postawił na Węgry, jestem 300 km bliżej, 1100 traci, ma tylko 500 HP. A 2,5 mnożnik to... Ciężko mi powiedzieć. Pierwsza moja myśl to była Rumunia, przeciwnik oddał guess. Czy klikać Rumunię? No wydaje mi się, że jesteśmy w tej części Europy, tylko nie wiem w czym dokładnie. Spróbuję tą Rumunię, bo w końcu pierwsza myśl. Słowenia! Okej, przeciwnik postawił na Chorwację, 2000 tracę. W tym momencie nasze liczby HP są bardzo podobne, a mamy potrójny mnożnik. To jest język hebrajski, jesteśmy w Izraelu. Kliknąłbym Tel Awiw. Troszeczkę na północ od Tel Awiwu, przeciwnik 8 km bliżej. 3,5 mnożnik to Norwegia, mamy norweską blachę. Tutaj to by się przydała informacja o miejscowości, bo inaczej to tak naprawdę RNG. No nigdzie wokół żadnej nazwy nie widzę. No nic tu nigdzie wokół nie ma. Trzeba strzelać. Na pewno nie będzie to kompletnie północna Norwegia, ale też wydaje mi się, że to nie będzie kompletnie południowa Norwegia. Kliknąłbym gdzieś pod Trondheim i liczyłbym na szczęście. Może Oppdal. I to był gest bardzo dobry, ale przeciwnik postawił na Słowenię i wygrywamy ten pojedynek. I zdobywamy 15 elo. I jeszcze na koniec pojedynek NMPZ. Przeciwnik champion ma 1090 elo. Gdzie jesteśmy teraz? Taka żółta blacha i te słupy elektryczne. Nie jest to Kolumbia oczywiście. Jest to Azja. Czy w Laosie są żółte tablice rejestracyjne? Ja tu chcę kliknąć Laos. Może to jest głupie, ale... Nie, to była po prostu Tajlandia. Ale jestem bliżej, jestem bliżej. Zabieram stóweczkę. Runda druga. Ameryka Południowa. Powiedziałbym, że to będzie Chile. A może nawet Meksyk? Kusi mnie tutaj Chile. Spróbujmy. Spróbujmy pod Santiago. Tak, to było Chile, jednak trochę na północ od Santiago. Przeciwnik postawił na Argentynę Cordobę, 200 traci. Runda kolejna to raczej Wielka Brytania, chociaż może Irlandia? Nie wiem, tak na dłuższą metę wydaje mi się, że jednak po prostu Wielka Brytania. Birmingham. Szkocja, okej. Okolice Aberdeen, 148 tracę. Runda czwarta, mamy żółty pas po środku, Meksyk, może Ekwador, ale tak na pierwszy rzut oka powiedziałbym, że Meksyk. Meksyk, gdzieś tutaj. Tak, był to Meksyk, zachodnie wybrzeże, przeciwnik jest trochę bliżej, 400 punktów trasy. Mnożnik rozpoczynamy na Rosji? Na pierwszy rzut oka powiedziałbym, że to jest Rosja. No może Ukraina, ale raczej Rosja i to taka niedaleko Moskwy, może pod Sankt Petersburg ta droga, w sensie jej okolice. Była to Rosja, ale okolice Bracka, bardzo mocno wschodnia. Przeciwnik postawił troszkę na północ ode mnie i jest bliżej, zabrał mi prawie 200 punktów. Runda szósta, mnożnik podwójny. Widzimy ten budynek. Niestety myślę tutaj o kilku państwach, więc ciężko mi wskazać jedno, które będzie poprawne, ale może Czechy? Myślę o Francji, myślę o Czechach, myślę o... Może to nawet jest jakaś dziwna Polska. Nie no, raczej chyba nie, ale to była Polska. Nad Lublinem, przeciwnik jest ode mnie bliżej. Tracę 5 stówek. To jest Islandia, tak. Charakterystyczne słupki, no i oczywiście ten krajobraz. Może tutaj. Bardziej wschód, przeciwnik bliżej. 50 km. Mnożnik rośnie, a gdzie jesteśmy teraz? Przeciwnik już zagesował. Ja się boję, że to jednak nie jest Europa, ale nie wiem, Słowenię kliknę. Ciężko mi tutaj więcej powiedzieć. Szwajcaria to była, okej. Przeciwnik kliknął w Austrię, kilka punktów mu zabrałem. Mnożnik rośnie i jesteśmy w Brazylii. Tak, to będzie Brazylia. Tutaj kliknę. Mieliśmy podobne gesy, ale nie byliśmy aż tak blisko, tysiaka trasy. Mnożnik poczwórny i mamy Rosję. Mamy Rosję taką strasznie zieloną. Ja się nie znam na tej Rosji takiej maksymalnie wschodniej, ale może to jest taka Rosja. Na pewno minimum kliknąłbym gdzieś pod Krasnojarsk, ale czy to będzie tutaj, to nie wiem, bo tak jak mówię, słabo znam te części Rosji. Okej, była to kompletnie wschodnia Rosja, przeciwnik postawił na okolice Jekaterynburgu. Wygrywamy ten pojedynek, fajnie. Zdobywamy 14 elo.